Cześć Wam!
Hej! Witamy wszystkich serdecznie po przerwie wakacyjnej. Szybko minęła, prawda? Ale my startujemy już z kolejnymi odcinkami.
W czwartek o godzinie osiemnastej odbędzie się spotkanie Rady Rodziców Szkoły. Na tym spotkaniu zostaną wybrane nowe władze, a Rada zapozna się z planem nadzoru pedagogicznego dyrektora oraz koncepcją pracy szkoły.
Pan dyrektor prosi rodziców o krzewy lub inne rośliny, które moglibyśmy posadzić na terenie liceum. Chętnie przyjmiemy taki dar.
Potrzebujemy również drewna w balach, które będzie wykorzystane na siedziska na terenie naszej szkoły.
dziewiętnastego września w piątek o godzinie jedenastej w liceum odbędzie się spektakl teatralny w wykonaniu grupy Łossemium pod tytułem Na pełnym morzu Sławomira Mrożka.
dwudziestego września natomiast odbędzie się sesja Rady Miejskiej w Łochowie.
Dnia dwudziestego czwartego września będą miały miejsce wybory do samorządu szkolnego.
dwudziestego piątego września gościmy po południu księdza biskupa Tadeusza Pikusa, z którym będziemy rozmawiać o jubileuszu liceum i odsłonięciu pomnika Ignacego Jana Paderewskiego.
Dzień później będziemy mogli zobaczyć spektakl Sekret w wykonaniu łochowskiej grupy P A T i gościć szefa tego programu, pana Grzegorza Jacha.
Klasy pierwsze powinny szykować się do Dnia Edukacji Narodowej. czternastego października złożą ślubowanie i zaprezentują się pozostałej części szkoły. Trzymamy za Was kciuki!
Pan dyrektor życzy wszystkim determinacji w zdobywaniu wiedzy, by stawać się mądrzejszym człowiekiem, a także chciałby, aby każdy zaangażował się w przygotowania do jubileuszu.
Do następnego razu, trzymajcie się!
Hej!
Cześć! W czwartek ranek będzie chłodny, lecz w południe temperatura wyniesie do dwudziestu dwóch stopni. Nie powinniśmy się spodziewać opadów. Taka pogoda utrzyma się do końca tego tygodnia.